W związku z tym, że rozszerzono zakres niektórych inwestycji oraz miasto pragnie przyspieszyć ich realizację, Rada podjęła decyzję o pożyczce z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. 50% tych pieniędzy będzie gminie zwrócone i dzięki temu będziemy mogli w dalszym ciągu je inwestować, tłumaczy przewodnicząca Komisji do Spraw Budżetu i Finansów Ewa Czeszejko-Sochacka.
Jeśli chodzi o Legnicki Budżet Obywatelski, zostały również tutaj wprowadzane zmiany, bowiem planowane przez wnioskodawców środki były w niektórych przypadkach niewystarczające, a zatem, żeby w tym okresie letnim większość tych inwestycji typu place zabaw, czy też przy ZSO numer 3, gdzie trzeba było rozszerzyć o remont dachu, żeby te elewacje, nowo położone elewacje nie pozalewać, wprowadzone zostały środki.
W trakcie sesji wybrano także pięciu radnych odpowiedzialnych za legnicki budżet obywatelski. Są to Anna Płócienniczak, Kazimierz Hałaszyński, Jacek Kiełb, Wojciech Cichoń oraz Włodzimierz Tulejko.
Zostały one przesunięte z Alei Piłsudskiego. Do tego powrócimy. Natomiast na wszystkie zadania, te większe zadania zostały właśnie z Alei Piłsudskiego zdjęte środki. Sporo środków jest z przesunięć między działami. Również zaoszczędzono na obsłudze długu publicznego i stąd było ponad 550 tysięcy i w autopoprawce dzisiejszej 28 tysięcy.
Wydatki na inwestycje zostaną dzięki decyzji radnych zwiększone o kwotę ponad 2 200 000 złotych. Po zmianach wyniosą one w tym roku około 59 milionów złotych.